Stosunek do starszych i pamięć o przodkach to pierwsza lekcja, jakiej udzielają szamani na całym świecie. To, że kochamy przodków, służy bardziej nam niż im. Szamańska tradycja pracy z przodkami zakorzenia nas w świecie. Przypomina, że nie przyszliśmy tu znikąd, że nie zaczynamy świata od nowa, choć czasem nam się tak wydaje. Szamanizm mówi jasno, jesteśmy ciągłością. Nasze rody od pokoleń opowiadają jedną historię, teraz my jesteśmy jej fragmentem. Wpisaliśmy się w nią bez pytania o zgodę. Wszystko, czym jesteśmy, zostało nam dane. To dar, a nie zasługa. Wszechświat patrzy z ciekawością, co zrobisz z tym darem, jaką dasz odpowiedź. Przodkowie to my, nasze nosy, oczy, włosy, cechy charakteru, ograniczenia, talenty, wszystko, co w nas żyje, to ich echo, to ich suma. W tym momencie wszystko się w tobie ześrodkowało. Myślisz, że jesteś sama, sam, czytając te słowa, nic bardziej mylnego. Za twoimi ramionami stoją tłumy. Ci, którzy żyli przed tobą, każdy z nich dał ci cząstkę siebie. Każdy z nich słucha z tobą.